W najbliższy weekend sezon ligowy zainaugurują koszykarze AZS Politechniki Częstochowa. W zespole spod Jasnej Góry doszło do kilku zmian w składzie. Zespół opuścił m.in. Nikodem Kowalski, a wciąż nie wiadomo, czy trener Dariusz Szynkiel będzie mógł liczyć na Szymona Rękiewicza. Mimo wielu problemów trener Politechniki liczy na zwycięstwo.
Jest to zespół w naszym zasięgu. Myślę, że jest duża szansa i zrobimy wszystko, żeby ten mecz wygrać. Natomiast każdy sezon, każdy mecz jest inny i na pewno dopiero w sobotę na parkiecie się okaże, kto wyjdzie zwycięsko. Mamy układ tabeli taki, że pierwszy mecz mamy rzeczywiście taki, że możemy, mam nadzieję, wygrać i zacząć ligę od zwycięstwa. Na pewno będzie bardzo ciężko w tym sezonie. Mamy zespół, gdzie będziemy walczyć o życie w każdym meczu i tych zwycięstw naprawdę będzie, może być różnie ze zwycięstwami, na pewno, ale na pewno w tym meczu zrobimy wszystko, żeby wygrać.
Wiadomo już, jakim składem, jaką kadrą będzie dysponowała Politechnika?
To znaczy na dzień dzisiejszy, z tego co wiem, to niestety nie zagra z nami kolega z Ukrainy, Jarosław Fomiczew, który w późniejszym czasie jest szansa, że do nas dołączy, trenuje z nami, będzie naprawdę dużym wzmocnieniem, jest to bardzo wartościowy młody gracz, ale no, te wszystkie formalne sprawy nas niestety przyblokowały, tam ta strona ukraińska, tam trzeba będzie jeszcze pewne rzeczy poczekać na dokumenty i tutaj nie ma szans, żeby na tą sobotę, żeby on mógł zagrać. Pozostali zawodnicy wygląda na to, że będą mogli w sobotę wystąpić w pełni przygotowani. Ciężko trenowaliśmy, atmosfera jest bardzo dobra. Zobaczymy, czy to się przełoży na wynik sportowy, czy nie.
Jednym z nowych koszykarzy, którzy dołączyli do Politechniki, jest Patryk Wydra, który do Częstochowy przyszedł z Rosy Radom. Jak przekonuje nowy nabytek AZS-u, zespół jest już gotowy do startu rozgrywek.
Jesteśmy bojowo nastawieni do tego pierwszego spotkania i liczymy na zwycięstwo i dobre rozpoczęcie sezonu.
Jakiś tutaj apel do kibiców, aby ich dużo przyszło?
Liczymy na wsparcie na pewno wiernych fanów tutaj częstochowskiej koszykówki i mamy nadzieję, że w jakiejś przynajmniej części hala Polonia się wypełni i wesprze nas w naszej dobrej, dobrej grze.
Co może być w tym sezonie waszym największym atutem, a gdzie jeszcze ta gra trochę kuleje?
No myślę, że naszym atutem może być młodość, taka przebojowość. Jeżeli dotrzemy się wszyscy na boisku, naszymi atutami może być szybki atak. Na pewno będziemy musieli ciężko harować w obronie, nadrabiać to, ponieważ no, braki fizyczne na pewno będą widoczne. I myślę, że szybki atak i obrona będą kluczem do walki na tym poziomie i do osiągnięcia jakiegoś wysokiego wyniku w tym sezonie.
Przed drużyną Politechniki bardzo trudny sezon, ale szukając analogii do poprzednich rozgrywek, to częstochowscy koszykarze wcale nie muszą być chłopcami do bicia. Mecz z Wisłą Kraków w sobotę 24 września o godzinie 18:30 w hali Polonia. Tego samego dnia rozpocznie się 16. memoriał imienia Marka Kowalskiego, w którym zmierzy się 5 zespołów juniorskich. Początek pierwszego meczu o godzinie 10, a turniej potrwa do niedzieli.